Dobry wieczór Państwu. W Chicago minęła godzina siódma wieczorem i w radiowych tajemnicach świata w programie nadawanym ze stacji W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M kłania się pięknie Barbara Choroszy i zapraszam do środowego spotkania z przekazami słów, które otrzymujemy od pani Lucyny Łobos od roku dwa tysiące pierwszego. Dzisiaj zatrzymamy się na roku dwa tysiące trzecim i kolejnych ważnych słów, które mają już swój rezonans w czasie dzisiejszym, a ja prosząc Państwa o skupienie się na słowach przekazu, zapraszam również do obserwacji tego, co dzieje się na świecie w porównaniu z tym, co było mówione przez Lucynę Łobos już przed wieloma laty. Również kierujemy za tym pośrednictwem do Państwa słowa o wsparcie dla misji ratowania i Ziemi, zapraszając na naszą stronę internetową w w w kropka mission pharaoh kropka com i również tam macie Państwo wszystkie informacje dotyczące tego, w jaki sposób można pomóc misji, aby jak najszybciej wykonać to, o co proszone są istoty ludzkie, czyli pomóc w uruchomieniu zabezpieczenia, osłony dla planety Ziemia, aby nie powtarzały się dalej takie wydarzenia jak wcześniej kilka innych terenów, teraz Japonia i trudno powiedzieć, że to koniec, prawdą by to nie było. Można powiedzieć, że jest to początek wydarzeń roku oczyszczającego przed rokiem dwunastym, czyli obecnego dwa tysiące jedenastego. Dlatego też i jest to pośrednio moja odpowiedź dla wszystkich Państwa, którzy piszecie do nas listy, maile, dzwonicie i pytacie, na jakim etapie jest misja ratowania Ziemi i ludzi. To pytanie możecie Państwo skierować na czas obecny sami dla siebie. Co zrobiliście Wy, aby misja ratowania Ziemi i ludzi mogła planecie Ziemia dać osłonę, a ludziom ratunek? To jest moja odpowiedź dla Państwa, a ja przypominam tradycyjnie numer do studia siedem zero osiem pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa, numer do biura programu sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć, kierunkowy siedem siedem trzy i również wszystkie namiary, wszystkie adresy e-mailowe macie Państwo na stronie naszej Misji Faraon, również do sekretariatu Fundacji Pani Marii Michałek, m michalek sześćdziesiąt sześć at yahoo kropka com albo telefon siedem siedem trzy czterysta szesnaście trzydzieści trzy zero dziewięć.
Misję można wspierać przesyłając czek lub money orders wystawiony na Mission Pharaoh we wszystkich bankach Bank of America. Numer konta dwieście dziewięćdziesiąt jeden zero zero osiem zero czterdzieści siedem siedemset pięćdziesiąt jeden. Numer konta, jak i inne formy przesłania swojej donacji, swojego wdowiego grosza znajdziecie Państwo na naszej stronie Misji Faraon. Czek można wysłać również przez system, y, przez pocztę normalnie albo kartą kredytową przez system PayPal, również zainstalowany na naszej stronie. Bardzo prosta transakcja, więc dla chcącego nic trudnego. Zapraszam Państwa zatem dzisiejszego wieczoru do przemyślenia słów kolejnych z roku dwa tysiące trzeciego. A teraz już przejdziemy sobie do słów przekazów, które od roku dwa tysiące pierwszego przekazuje ludziom na ziemi Lucyna Łobos-Brown. Dzisiaj będziemy się poruszać w roku dwa tysiące trzecim po słowach przekazu z kolejnej sesji regresji wieku. Dalszy ciąg sesji ze stycznia roku dwa tysiące trzeciego. Pytanie do Lucyny Łobos, która jest w zmienionym stanie świadomości. Czy jest jakieś powiązanie pomiędzy piramidą, Sfinksem a grobowcem faraona Cheopsa? Lucyna. Tak, są tunele. Labirynty między grobowcem, Sfinksem. Jest cały szereg przejść. Dzisiaj, kiedy jest to budowane, cały czas dobudowują jakiś kanał, labirynt. Dziwne. I też tego nie rozumiem. Wybudują, a potem zasypują to piaskiem. Pytanie. Kto zbudował Sfinksa i w jakim celu? Lucyna. Sfinksa zbudowali też, zbudowały istoty z drugiej ziemi. Mało wiem na ten temat, gdyż tylko szczątki informacji otrzymywałam. Ale powiem to, co wiem. Sfinks, jego postać ciągnie się od momentu, kiedy to istoty ludzkie zostały przetransportowane na Ziemię. Na tamtej planecie Sfinks był ulubieńcem, bóstwem. I dlatego przenieśli Sfinksa tam, gdzie się osiedlali. Był Sfinks na Atlantydzie. Kiedy musieli opuścić Atlantydę, Sfinksa przenieśli do Egiptu.
I tutaj mogę powiedzieć, co mam mówione. Najmądrzejsze umysły Atlantydy osiedlały się właśnie w Egipcie, bo już za czasów Atlantydy była spisywana historia tej ziemi. Już było wtedy wiadomo, że powstanie takie samo dzieło, jak oni mieli, czyli piramida. Tylko że piramida na Atlantydzie była świątynią. Świątynią Boga Ar. Tutaj jest to klucz, kod. Tak zostało to zaprogramowane. Pytanie. Czy Atlantyda istnieje dzisiaj? Lucyna. Tak, pod wodą. Na znacznych głębokościach można dotrzeć do pokładów, szczątków ruin Atlantydy. Dobrze, w takim razie wróćmy jeszcze do piramidy i budowniczych, o których mówili skrzydlaci bracia, i jeszcze do tego, w jakim celu była budowana piramida, czy grobowiec Cheopsa ma być odnaleziony i w jakim celu. Lucyna. Mówi Juno. Mówi Cheops. Przesłanie. Kod, jakim jest piramida, ma służyć istotom ludzkim w przyszłości. Piramida ma być bramą, tą bramą, którą się otworzy i przez ten kanał energomagnetyczny będą się przemieszczać istoty z drugiej ziemi. Ale żeby otworzyć tę bramę, ten kod, trzeba mieć szyfr albo klucz. Kluczem jest faraon. Można sforsować bramę bez klucza, ale wtedy istnieje niebezpieczeństwo, gdyż istoty w przyszłości nie będą wiedziały, co się kryje za tą bramą. A to, co mówią, będzie to niebezpieczne, kiedy sforsują bramę bez klucza. A czy możesz powiedzieć, co się może stać wtedy? Tak. Tutaj muszę powiedzieć, co mam przekazywane, co mówią. Przed Sfinksem było to w cyklu lwa. Odbyła się rada, posiedzenie Rady Bogów, gdyż istoty, nie tak jak sobie zaplanowali, zaczęli zasiedlać ziemię. Dlatego to na tej właśnie historycznej radzie, o której mówi Juno, wyznaczono czas dla ziemi i jej mieszkańców. Ten czas miał się zakończyć, kiedy właśnie to ryba odda władzę wodnikowi. Wtedy to też, mówią, rozpocznie się oczyszczanie ziemi, oczyszczanie ludzi. W oczyszczaniu będzie energiom boskim pomagać sama natura. Pytanie. Czy grobowiec Cheopsa jest zabezpieczony w jakiś sposób? Lucyna. Jest. A czy ma być teraz odnaleziony? Tak, jest to w zamierzeniu. Klucz musi być odnaleziony po to, żeby otworzyć bramę.
Zabezpieczenie po to jest zrobione, bo jak mówili bracia, zaborczość ludzi będzie wzrastać, żądza złota będzie z pokolenia na pokolenie większa i większa. Dlatego to tak pieczołowicie jest zabezpieczone. Cheops, zabezpieczenie płynie z Oriona. Pytanie. Czy są osoby, które mogą być bezpieczne przy odnalezieniu grobu Cheopsa? Lucyna. Bezpieczne. Tak. Bezpieczne mogą być te osoby, które przyjdą na ziemię w erze ryby i już znajdą się w erze wodnika. Będą to osoby selekcjonowane. Nie można było wcześniej tego uczynić, gdyż musiał upłynąć właśnie ten czas, wyznaczony czas. Tak mam to tłumaczone. A powiedz, co się stanie, kiedy zostanie odkryty grobowiec Cheopsa? Lucyna. Faraon ujrzy słońce, a potem, kiedy już ujrzy słońce, trzeba zanieść faraona do Sfinksa, do strażnika. Tam trzeba się pokłonić strażnikowi, a następnie pójść do piramidy, złożyć jego ciało w przygotowanym sarkofagu, który został wybudowany. Tam faraon ma przeleżeć do pełni. Następnie jego ciało, tak jak jest napisane, ma być oddane nauce. Wystarczy to do przetrwania, przerwania zabezpieczeń i pootwierania tajemnych wejść, gdyż piramida kryje inne komnaty, jeszcze nieodkryte. A czy wiesz, jakie komnaty kryje piramida? Lucyna, tak. Są to ponad poziomami. Podziemne komory i nad komnatą króla ustawione w trójkącie. Dwie po bokach i jedna na środku. Ale wszystko znajduje się nad komnatą króla. Też zamknięte jest wejście do tych tajemnych komnat, aby wejście, wejście to znajduje się w komnacie króla, czyli Cheopsa. Po to trzeba będzie złożyć ciało, żeby otwarło się tajemne wejście. Pytanie. A co się z tobą dzieje dalej? Co widzisz? Opowiedz dokładnie. Lucyna. Przenoszę się w czasie, kiedy chowamy faraona, kiedy odszedł. Opowiedz, co się dzieje. Lucyna z płaczem. Kiedy już Cheopsa złożyli do jego grobowca, specjalne służby kapłańskie zasypują piaskiem. Ja stoję obok. A kochałaś Cheopsa? Bardzo przeżyłaś jego śmierć? Lucyna. Mówi Juno. Trzyma mnie w ramionach. Wszyscy płaczemy. Ale wszyscy muszą odejść, opuścić go. Cofamy się tą samą drogą, którą przyszedł orszak. Za nami już następne służby zasypują też piaskiem drogę.
Kiedy jesteśmy już z powrotem koło Sfinksa, faktycznie droga do grobowca jest odcięta. Druga droga, kanał, który był do tej pory pusty, otwierają zaporę, zalewają wodą. Powiedz, co czujesz w tym momencie? Czuję się okropnie. Wszyscy czują się okropnie. Odszedł ktoś, kogo kochaliśmy. Nasz faraon, Cheops, był wspaniałym królem. Czy był kochany przez wszystkich? Był kochającym, tak. Czy on was kochał? Kochał nas. Wcześniej odszedł, ale powiedział, że się spotkamy. Spotkamy się w przyszłości, kiedy powróci. Ale nie spotkałam go więcej. Jak spotkacie się, wierzysz, że będzie to miało miejsce? Tak, tak mówił Oliwier. Wszyscy to mówili. A wierzysz Oliwierowi? Nie mam powodów, żeby mu nie wierzyć. Przecież jestem z nim. Nigdy nie zawiodłam się. Ich prawdomówność jest wspaniała. Oliwier powiedział, żeby cierpliwie czekać. Nadejdą następne dni. Nastąpi spotkanie. Pytanie. Zaraz powrócisz do swego obecnego wcielenia, czy chciałabyś jeszcze zrobić coś, żeby się rozstać z tamtym życiem? Lucyna. Chciałabym zostać. Łucja. Wiem, że były to czasy, kiedy byłaś szczęśliwa, przebywałaś wśród ludzi, którzy ciebie kochali, których ty kochałaś, ale przecież masz jeszcze misję do spełnienia, spotkanie z faraonem, z królem. Lucyna. Tak mówiono, że mam powrócić. A czy wiesz, że masz misję do spełnienia? Lucyna. Tak mówiono. Ale czy ty w to wierzysz? Lucyna. Muszę wykonać. Wierzę, ale muszę wykonać to, co mówiono. To, co mówił budowniczy. To, co mówił Juno, Oliwier, wszyscy, którzy mnie pocieszali, kiedy faraon nas zostawił i odszedł. Dlaczego? Przecież to myśmy powinni odejść pierwsi, a on pytanie, czy faraon się przeciwstawiał, nie chciał odejść jako pierwszy? Lucyna, nie, nie. Powiedział tylko, że musi odejść na krótki czas. Wtedy nie rozumiałam jego słów. Kiedy powiedział, że musi odejść do świątyni, porozmawiać z Bogiem, żeby nikt mu nie przeszkadzał. Często to robił. Wchodził do świątyni i rozmawiał z Bogiem. Ale kiedy na następny dzień znaleziono jego martwego, to było dla nas wszystkich ogromnym wstrząsem. Piramida ukończona, ale nie jeszcze do końca. Przecież trzeba jeszcze było ją oczyścić, uporządkować. Dlaczego zostawił to wszystko i poszedł sobie? Dalej płaczę.
Czy faraon wiedział, co go spotka? Tak. Czy był spokojny, kiedy wiedział, co go spotka? Tak. Cały czas emanował spokojem. Można się było tego spokoju uczyć od niego. Mówił Juno, że jak wrócę w przyszłości, że będę przygotowana. Będzie bardzo ciężko, ale potem pojawią się na mojej drodze ludzie i już nie będę sama. Nie jesteś sama. Są wokół ciebie ludzie, którzy dają ci wsparcie, którzy ciebie kochają. Kochają i nie jesteś sama. Chciałabym, żebyś teraz przeniosła się jeszcze raz na moment do chwili obecnej, do życia obecnego. Chciałabym zapytać ciebie, czy możliwy jest jeszcze kontakt z Samuelem, aby zadać mu jedno pytanie. Tak. To odetchnij jeszcze w tej chwili głęboko i spokojnie. I czy możliwe jest jeszcze przez moment? Lucyna, jestem już w czasach dzisiejszych. Czy możemy prosić Samuela o odpowiedź? Lucyna, jestem już przy piramidzie. Teraz okropne widok. Co się dzieje? Widzę zniszczoną piramidę, zniszczony Sfinks. Nie jest tak piękna, jak była. To zadamy pytanie wobec tego jeszcze dwa pytania. Czy możesz powiedzieć, czy w tej chwili żyje na ziemi energia, wcielenie Cheopsa? Samuel. Nie. Nie. Energia Cheopsa, czyli duch, jest ciągle w pobliżu jego grobowca i piramidy. Przez wszystkie tysiąclecia pozostał duchem i tak już pozostanie. Przechodzimy do kolejnej sesji i słowa wstępnego, jakie przekaże za chwilę istota duchowa o imieniu Samuel przez Lucynę Łobos, wprowadzoną w odmienny stan świadomości. I jest to pierwszy seans z Lucyną Łobos przeprowadzony metodą channelingu telepatycznego z końca grudnia roku dwa tysiące drugiego. Samuel. Chcę tutaj powiedzieć, że nawet gdyby według waszego ziemskiego rozumowania mogło się wam wydawać, że nic się nie dzieje, że sprawa jest beznadziejna, a ten Samuel nic nie robi, to pamiętajcie, wiara.
Jeżeli stracicie wiarę, trudniej będzie nam działać. Kiedy twoja wiara jest silna i możesz sobie powiedzieć, wszystko jest dobrze, te słowa posiadają ogromną moc. Nie będzie dobrze, tylko jest dobrze. Dlatego rozwiązanie czy odpowiedź może nadejść w najbardziej nieoczekiwanym dla was momencie. Nawet wtedy, kiedy tego nie odczujecie, odpowiedź nadchodzi. I raz jeszcze powtarzam, pomagamy wtedy, kiedy wiara jest prawdziwa. Wiara. Wtedy pomagamy i kierujemy. A sprawa Cheopsa jest nam bliska i sprawa, nad którą musimy jednak popracować i wam pomóc, gdyż jakby na to nie patrzeć, z której strony by nie patrzeć, jesteście ułomni. Pytanie. Jaki jest plan, żeby pojechać do Egiptu w tym albo w przyszłym roku, co według ciebie jest realne? Samuel. Sprawa faraona, misja, misja Ziemia, faraon, misja Oriona. Jest to nasz wspólny cel. Dołożymy wszelkich starań, żeby nastąpiło to jak najszybciej, gdyż czas naprawdę zastraszająco się kurczy. A jak już wiecie, wszystko zależy od tego, czy faraon ujrzy słońce. A na pewno ujrzy, gdyż jest to naszą sprawą, że stawiamy coraz to nowych ludzi na waszej drodze. Teraz mamy pytanie, kiedy będziemy kopać w kierunku grobowca faraona, co znajdziemy? Samuel. Powiem, co was czeka, jakie niespodzianki. Otóż osoby powołane czeka ochrona. Gdyż jak już wiesz, ten teren i grobowiec mają zabezpieczenie. Jest to zabezpieczenie, które bezpośrednio płynie drogą fal z Oriona. Otóż po przedostaniu się przez warstwy kamieni i twardego piasku dotrzecie do grobowców, gdyż nieświadomie ludzie zrobili tam cmentarz. Natraficie na szkielety mało znaczące. Będą tam też dostojnicy. Ale to nie będzie to, czego potrzebujemy. Po zdjęciu warstwy cmentarnej kopiecie dalej. Natrafić możecie, ale spróbujemy usunąć. Są tam tunele zrobione przez owady. Jest tak, tak zwana pułapka. Dlatego dla bezpieczeństwa trzeba mieć przy sobie ogień, żeby to wypalić. Kiedy usuniecie i tę przeszkodę, chociaż powiedziałem, być może owady, kiedy będziecie się wkopywać, ustąpią, gdyż zabije je energia. Następnie już wam przyjdzie tylko kopać, bo będzie tylko piasek, aż dotrzecie do grobowca.
Co powinniśmy zrobić po dotarciu do grobowca? Samuel. Bardzo istotne pytanie. Wejdą ci, którzy naprawdę mają czyste intencje. Wpuścicie kapłankę jako pierwszą. I wtedy już nie będzie żadnego niebezpieczeństwa. Ostatnia blokada zabezpieczenia energetycznego zostanie przerwana. Resztę już znacie, co będziecie robić z faraonem. Czy mówiąc kapłankę masz na myśli Ki? Samuel. Tak, poświęcona faraonowi. Pytanie. Po wyjęciu faraona z grobowca, czy jest jakaś dalsza procedura? Samuel. Tak. Faraon, czyli mumia faraona z orszakiem, będzie zmierzać do Sfinksa. Tam jemu się pokłoni. Następnie przejdziecie do piramidy i złożycie jego ciało w sarkofagu. Pytanie. W czasie sesji hipnozy mówiłeś o jakimś trójkącie i osobach, które mają stanąć na bokach trójkąta. Kiedy to się ma stać? Samuel. Wtedy, kiedy będziecie ustalać dokładny punkt kopania. Czyli zanim zaczniemy kopać. Muszą stanąć.